Marcus, który pyta o siedzibę bogów, powiedziałeś: jeśli religia jest prawdziwa, to nie potrzebuje świątyni. To prawda. Ale imperium potrzebuje adresu. Bez adresu nie ma posłuszeństwa. Nie można wysłać dekretu do pustyni. Nie można zebrać dziesięciny z serc ludzi, którzy rozmawiają z Bogiem pod drzewem oliwnym. Dlatego, Marcusie, potrzebowaliśmy domu. I to nie byle jakiego. Jerozolima nie mogła być centrum. Zbyt bliska żydowskiej pamięci, zbyt skażona wspomnieniem rebelii. I co najgorsze, zbyt daleko od pałacu. Ale Rzym. Rzym zna struktury, zna hierarchię domu i domy byle jakiego. Jerozolima nie mogła być centrum. Zbyt bliska żydowskiej pamięci, zbyt skażona wspomnieniem rebelii i co najgorsze, zbyt daleko od pałacu. Ale Rzym. Rzym zna struktury, zna hierarchię domu, dokumenty, zna porządek i potrafi go narzucić. Wzięliśmy więc jednego z ich apostołów, Piotra. Nie najbliższego, nie najinteligentniejszego, ale tego, który zawsze się mylił, a mimo to wierzył. Tego, którego łatwo uczynić symbolem ludu. Bo był ludzki, słaby, łatwy do pokochania i do wykorzystania. I ogłosiliśmy: to on jest Opoką. On ma klucze i on zbuduje Kościół. Tu w Rzymie. Czy był tu naprawdę? Nie wiem, nie obchodzi mnie to. Ale jego grób leży tam, gdzie potrzebujemy, by leżał. I to wystarczy. Od tej pory każde prawo duchowe będzie miało pieczęć Rzymu. Każda herezja będzie herezją nie wobec Boga, ale wobec urzędu. A każda prawda tylko wtedy, gdy przejdzie przez nasze sale. I tak oto, Marcusie, stworzyliśmy coś większego niż religia. Stworzyliśmy urząd świętości, nie oparty na objawieniu, nie oparty na cudach, ale na tym, co najtrwalsze: kamieniu, aktach i archiwum. Valete in domo regis Dei. Gaius Aelius Verus, piszący z willi sąsiadującej z pałacem, gdzie czas płynie zgodnie z kalendarzem urzędowym.
Nie mogę leży. Od tej pory każdy miał do wykorzystania i do wykorzystania. I ogłosiliśmy: To on jest Opoką. On ma klucze. I on zbuduje kościół tu w Rzymie. Czy był tu naprawdę? Nie wiem. Nie obchodzi mnie to. Ale jego grób leży tam, gdzie potrzebujemy, by leżał. I to wystarczy.